Kurs cudów. Ćwiczenia dla studentów. Lekcja 72. Żywienie uraz jest atakiem na Boży plan zbawienia. Podczas gdy rozpoznaliśmy, że plan zbawienia ustanowiony przez ego jest przeciwieństwem planu Bożego, nie podkreślaliśmy jeszcze, iż jest on aktywnym atakiem na jego plan i rozmyślną próbą jego zniszczenia. W tym ataku Bogu przypisywane są atrybuty właściwie związane z ego, podczas gdy ego zdaje się przybierać atrybuty Boga. Fundamentalnym życzeniem ego jest zastąpienie Boga. W rzeczy samej ego jest fizycznym ucieleśnieniem tego życzenia. Właśnie bowiem to życzenie zdaje się otaczać umysł ciałem, zachowując go oddzielnym i samym oraz niezdolnym do dotarcia do innych umysłów inaczej niż poprzez ciało, które zostało wytworzone po to, by go więzić. Ograniczenie komunikacji nie może być najlepszym środkiem szerzenia komunikacji. Niemniej jednak ego chciałoby, abyś wierzył, że jest. Choć próba zachowania ograniczeń, które chciałoby narzucić ciało, jest tu oczywista, nie jest być może aż tak jasne, dlaczego żywienie uraz jest atakiem na Boży plan zbawienia. Rozważmy jednak, za co jesteś skłonny żywić urazy. Czyż nie wiąże się to zawsze z czymś, co czyni ciało? Jakaś osoba mówi coś, co ci się nie podoba. Czyni coś, co jest dla ciebie nieprzyjemne. Zdradza zachowaniem swoje wrogie myśli. Nie zajmujesz się tu tym, czym jest ta osoba. Wręcz przeciwnie, chodzi ci wyłącznie o to, co ona czyni w ciele. Czynisz więcej niż tylko to, że nie pomagasz w uwolnieniu jej z ograniczeń ciała. Aktywnie usiłujesz ją w nim zatrzymać poprzez mylenie jej z nim i osądzanie ich jako jednego. Właśnie na tym polega atak na Boga, bo jeżeli Jego Syn jest jedynie ciałem, On również musi nim być. Stwórca całkowicie niepodobny do swego stworzenia jest nie do pomyślenia. Jeżeli Bóg jest ciałem, to czym musi być Jego plan zbawienia? Czymże innym mógłby być prócz śmierci? Próbując przedstawić siebie jako autora życia, a nie śmierci, jest kłamcą i oszustem pełnym fałszywych obietnic i ofiarującym złudzenia w miejsce prawdy. Pozorna rzeczywistość ciała czyni to spojrzenie na Boga całkiem przekonującym. W rzeczy samej, gdyby ciało było rzeczywiste, zaiste trudno byłoby uniknąć tej konkluzji. Każda uraza, jaką żywisz, twierdzi z uporem, że ciało jest rzeczywiste.
Przeocza całkowicie to, czym jest twój brat, wzmacnia twe przekonanie, że jest on ciałem i potępia go za to. Stwierdza, że jego zbawienie musi być śmiercią, projektując ten atak na Boga i czyniąc go za niego odpowiedzialnym. Na tę starannie przygotowaną arenę, na której gniewne zwierzęta szukają żeru, a miłosierdzie zawitać nie może, przychodzi ego, aby cię zbawić. Bóg wytworzył cię jako ciało. Bardzo dobrze. Przyjmijmy to i bądźmy radzi. Jako ciało nie pozwól sobie być pozbawionym tego, co ono ofiarowuje. Bierz tę odrobinę, którą możesz dostać. Bóg nie dał ci nic. Ciało to twój jedyny zbawiciel. Jest śmiercią Boga, a twoim zbawieniem. Oto uniwersalne przekonanie świata, który widzisz. Niektórzy nienawidzą ciała i usiłują je ranić i poniżać. Inni kochają ciało i usiłują je gloryfikować i wywyższać. Dopóty jednak, dopóki ciało znajduje się w centrum twego pojęcia ja, atakujesz Boży plan zbawienia i żywisz swoje urazy do Niego i Jego stworzenia, by nie słyszeć głosu prawdy i nie przyjąć Go jako przyjaciela. Jego miejsce zajmuje w zamian twój wybrany Zbawiciel. Oto twój przyjaciel, on zaś jest twoim wrogiem. Dziś spróbujemy zaprzestać tych bezsensownych ataków na zbawienie. Spróbujemy w zamian je przyjąć. Twe opatrzne postrzeganie było rujnujące dla pokoju twego umysłu. Widziałeś siebie w ciele, a prawdę na zewnątrz siebie zamkniętą przed twą świadomością przez ograniczenia ciała. Teraz spróbujemy widzieć to inaczej. Światło prawdy jest w nas, gdzie zostało umieszczone przez Boga. To ciało jest na zewnątrz i nas nie interesuje. Być bez ciała to być w naszym naturalnym stanie. Rozpoznawać światło prawdy w nas to rozpoznawać siebie takimi, jakimi jesteśmy. Widzieć nasze ja oddzielnym od ciała to położyć kres atakowi na Boży plan zbawienia i zamiast tego go przyjąć. Gdziekolwiek zaś Jego plan zostaje przyjęty, już się dokonał. Naszym celem w dzisiejszych dłuższych okresach ćwiczeń jest uświadamianie sobie, że Boży plan zbawienia już się w nas dokonał. Aby ten cel osiągnąć, musimy zastąpić atak przyjęciem. Póki go atakujemy, nie możemy zrozumieć, czym jest Boży plan dla nas. Atakujemy zaś coś, czego nie rozpoznajemy. Teraz spróbujemy wyzbyć się osądu i zapytać, czym jest Boży plan dla nas.
Czym jest zbawienie, Ojcze? Nie wiem. Powiedz mi, abym mógł zrozumieć. Potem będziemy w ciszy czekali na Jego odpowiedź. Atakowaliśmy Boży plan zbawienia, nie czekając, by usłyszeć, czym jest. Wykrzykiwaliśmy nasze urazy tak głośno, że nie słuchaliśmy Jego głosu. Posługiwaliśmy się naszymi urazami po to, by zamykać oczy i zatykać uszy. Teraz chcemy widzieć, słyszeć i się uczyć. Ojcze, czym jest zbawienie? Spytaj, a otrzymasz odpowiedź. Szukaj, a znajdziesz. Nie pytamy już ego o to, czym jest zbawienie i gdzie je odnaleźć. Pytamy o to prawdę. Bądź przeto pewien, że z uwagi na to, kogo pytasz, odpowiedź będzie prawdziwa. Kiedykolwiek poczujesz, iż pewność cię opuszcza, a nadzieja sukcesu migocze i gaśnie, powtórz swoje pytanie i swoją prośbę, pamiętając, że pytasz nieskończonego Stwórcę nieskończoności, który stworzył cię takim, jakim sam jest. Czym jest zbawienie, Ojcze? Nie wiem. Powiedz mi, abym mógł zrozumieć. On odpowie. Miej w sobie determinację, by usłyszeć. Jedno lub może dwa krótsze ćwiczenia na godzinę dziś wystarczą, gdyż będą nieco dłuższe niż zwykle. Powinny zaczynać się od tego. Żywienie uraz jest atakiem na Boży plan zbawienia. Postanawiam go w zamian przyjąć. Czym jest zbawienie, Ojcze? Następnie czekaj w milczeniu około minuty, najlepiej z zamkniętymi oczami i nasłuchuj Jego odpowiedzi.